Yo, siemanko, z tej strony Savix, dzisiaj gramy sobie
Siema, to ja. Mogę mieć trochę dziwny głos w tym filmie. Dlaczego? No bo mam e, katarek, mam, trochę mnie gardło boli. Ale się tym nie przejmujcie, ja wam nie przeszkadzam i lecimy dalej z oglądaniem.
w Dying Lighta. Dzisiaj ze mną jest Michał.
Dzień, dzień dobry. Dzień dobry. Niestety wodnika nie udało nam się ze sobą zebrać, bo został on troszeczkę na rehabilitację jakoś zabrany.
Tak, został wysłany na, rehabi- na rehabilitację. Dlaczego? Nie wiem.
No problemy zdrowotne, dlatego.
Tak, nie dobił.
Yy, dobra.
Nie dobiłeś jej.
Zaraz już dobita.
Teraz mówisz teraz?
To jaki ty masz, jakie ty masz zadanie, powiedz mi?
Ej.
Pierwsze zadanie? Ja jestem na pierwszym, bo ja musiałem
Tak, pierwsze zadanie. Pomów ze Spike'iem.
Dobra, to będziemy razem robić.
Tak.
Otwórz, masz, wy, masz, masz wytrychy?
Yy, wytrychy, no właśnie patrzę.
No.
Ekwipunek, czekaj, plan, o plany, czekaj, ja, ja muszę sobie tą grę przypomnieć, bo ja w nią dawno nie grałem, ty pewnie też.
Ja też nie, ja też nie, a z rok już chyba.
No właśnie. Mogę?
Ostatnim razem grałem z tobą, jak byłeś u mnie i wtedy ją przechodziłem. W sensie ja przechodziłem The Following.
Tak.
Bo ja przeszedłem tego samego dnia, przeszedłem resztę tej gry. Bo ja generalnie jak gram w jakąś grę, to strasznie lubię zwlekać i nie lubię jej tak na szybko przejść. Więc ja bym mógł ją już z dwa, trzy razy przejść tą grę, ale przeszedłem ją raz.
Aha.
Ale to nie znaczy, że nie, nie znam jej dobrze, znam bardzo dobrze tą grę.
No ja tą grę przeszedłem raz albo dwa razy na yy, koszmarze. Może ten będzie trzeci raz.
Chodź, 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 chodź. O właśnie, może bo tak, bo mamy teraz jakby, jakby to była kolejna seria, bo tu jest jeszcze jedna skrzynia.
Gdzie, co, co, co? Tak?
Jakby to była kolejna seria, mamy z jedną z The Lasso, drugą mamy z Umierającego Światła.
No. No.
To by było fajne. Zapraszam cię tutaj.
Jestem.
Gdzie ty pole...
Przy skrzynce <laughs> jestem. O, wytrych złamałem.
No i...
Tą stronę, cholera. Dru...
Left four Bread. Czy to jest Left four Dead reference?
Nie wiem, mo...
Left four Dead. Ble, bread.
Czekaj, złamałem już trzy wytrychy, ale otworzyłem.
Gratulacje.
Wiem, ja sobie też gratuluję. O, kawa!
Trzy wytrychy z dwudziestu. Kolejne zwycięstwo polskiej armii. Trzy drony strącone.
Nie... <laughs> Nieprawda. Miałem sześć tylko.
A, myślałem, że trzy jak polska armia ci się udało. Sukces wielki.
Trzy złamałem na sześć.
Nie.
Yy, dobra, co mam robić?
Nie wiem, no idziemy chyba po, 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 pomówić ze Spike'iem.
Dobra. Dlaczego nie zaczynamy od początku? Gdzie ty jesteś? Dlaczego nie zaczynamy od początku?
Bo tutorial jest kurwę nudny.
Tak, bo musielibyśmy robić tutorial osobno, a nam się nie chciało, więc po prostu sobie pominęliśmy yy, samouczka.
Dlatego.
My...
Bo już jesteśmy samonauczeni, więc nie trzeba nam samo się uczyć.
Czekaj, bo ja w złą stronę biegnę.
No ja też w tą stronę biegnę, ale to sobie pobiegniemy. Czekaj, którym się pali latarkę? T? T, tak, dobra.
Nie wiem, ja mam pod L, ja mam pod L-ką, jak L, L jak latarka.
T. Eliat latarka.
Tak, mm, dobrze ci idzie.
Trzeba w tej grze bardzo trzeba uważnie dysponować słownictwem, ponieważ można przypadkowo nazwać jakiegoś mieszkańca po jego kolorze skóry, bo jest tu sporo. Chcemy zrobić zawody, zabić yy, zbója.
Jak, gdzie ty masz zbója?
Nie wiem, gdzieś tu zbój był. Pokazało mi się zadanie. Stwórz zawody, zabij zbója.
Jakie zawody wyciągania?
No, zabicia zbója.
Tak, do, do wyciągania kabanosa z wody oczywiście,
Tak.
Kawy z lodówki.
Tak, kawy z lodówki, no.
Dobra. Czekaj, e, pomów ze spikiem. Trzeba pomówić ze spikiem.
No, z kolcem, no, z kolcami.
Ja, kurde, ja już zapomniałem, ja już zapomniałem mapy używać. Nie umiem mapy używać.
Czekaj, co ma najwięcej? Dobra. Mam deskę z gwoździami, która bije... O, widzę, że ty też masz pięćdziesiąt dziewięć.
Ja też mam deskę z gwoździami, ale... Dobra, pacyfikujmy tutaj tych państwo.
Oj.
Tak samo ja, ja bardzo dużo czasu spędzałem na walce w tej grze i dlatego jak widziałem jakąś grupę zombiaków, to po prostu podbiegałem i walczyłem. No i tak się kolejne przychodziły i kolejne i, i przez to się raz, grze, raz grę tylko przeszło.
Tak.
Dobra.
To mamy światełko, jak...
Podążaj za mną, podążaj za mną.
No, podążam, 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 podążam. Chociaż już cię... A, nie, ty nade mną jesteś. Już myślałem, że cię zgubiłem.
Nie.
Słyszałeś coś?
Nie mam. Co?
Słyszałeś coś?
Nie. A co miałem słyszeć?
A, no to dobrze. Nie, no nic się nie stało, no.
A co miało się stać?
Nic.
Coś, coś wykombinowałeś i...
Nie, no nic się nie stało, no. Co?
Jak tak mówisz, to wiem, że coś się stało na pewno.
Co, co miałoby się stać?
No nie wiem, ty mi powiedz, ty lepiej wiesz. Ja tylko zakładam, że coś na pewno się musiało stać.
No, no. No nie wiem.
Teraz na przykład petardę walnąłeś komuś w mieszkanie.
No.
Muszę sobie tego dropkicka odblokować umiejętność.
Nie, dobra, myślałem, że to się przerodzi w wybuch, ale niestety nie.
Nie przerodziło się w niestety. Na twoje nieszczęście.
Zostaw mnie. O, przestawiłem jej trochę kręgosłup.
Kręgosłup. Jesteś profesjonalnym ortopedą. Ludziom kręgosłupy przestawiasz.
Tak, to wcale nie jest tak, że jestem elektrykiem.
Tak, jesteś...
A cię jeszcze nie jest, jeszcze nie jestem, ale będę.
No to po... Poraź, poraź, kogo, poraź kogoś prądem elektrycznym.
O ty, po... Ty, cho, chodź tu, tu flaga jest.
Jaka flaga Polski? Flaga Polski!
Taka biała, trochę obsrana, chyba że to łapki.
Co?
A nie, to łapki są.
To była jakaś yy, flaga.
No zobacz, no tu masz, tu masz normalnie łapki, tu masz jakiegoś człowieczka, drugiego, a tu się jeszcze jeden...
Um, to była chyba flaga Francji, ale nie jestem pewien.
A Francji mówisz.
No, taka biała, wiesz. Ulubiony jej kolor.
A, w sensie mówisz, że ta flaga z tysiąc osiemset któregoś roku, co nie?
Bardzo się lubi. Nie, taka flaga z pierwszej i drugiej wojny. Lubi się poddawać bardzo Francja.
A.
Dlatego.
Chłopie, jak ty zamierzasz przejść przez, te, przez ten ogromny ogień?
Ja?
Przecież tutaj nie ma jak, jak przejść.
Co ty mówisz? To jest wiatr, a nie ogień. W sensie ogień wieje wiatrem. No wiesz, o co chodzi.
A, wiatr, wiatr wieje ogniem, okej.
Może byś mi pomógł tu, co?
No ale ty się dobrze bawisz.
No dobrze się bawię, ale świetnie, lepiej bym się bawił, jakby ktoś mi tutaj pomógł, bo mam tylko deskę z gwoździami.
No ja mogę...
To nie jest najlepszy plan.
No nie bij mnie! Ja tutaj mogę ich przeszukać tylko. Z tym mogę ci pomóc.
Możesz ten przeszukać swoją pałką im głowę.
Dobra, ja już wszystkich przeszukałem, ja mogę iść dalej.
A ja nie mogę.
A czemu?
Tu jeszcze dwóch jest. Bo tu jeszcze dwóch jest.
Czekaj, gdy, gdy żulnik do mnie dzwoni. Dajcie mi chwilę. Y, jestem z powrotem. Y, wodnik dzwonił.
Co, czegoś, czegoś się dowiedziałeś od naszego znajomego z podwórka?
Y, wrócił z Z, z rehabilitacji. To była taka szybka rehabilitacja, taka kilkuminutowa.
I... No, może go po prostu doktor powiedział, że panie, pan nie potrzebuje być rehabilitowany, weź mnie pan spieprzaj stąd, muszę pacjentów innych przyjmować i tak mało czasu tak.
Mm. Albo może mu po prostu powiedział, no pan debil jest i tyle. Nie jest pan chory.
I nie da się po prostu pana rehabilitować.
Nie da się panu po... Ty pa, pa tego, pa, pa co on robi?
Co on robi?
On, on wszedł sobie na to i się wywalił. O, mogę go jeszcze...
Ej, no trochę już mu teraz...
O, patom, patom, patom. Widzisz?
Ej, jeszcze tutaj jakiś kurde...
No i ta też się wzięła i wywaliła, no.
Te...
Ach, te A I. Takie trochę... W sumie tutaj nie ma za bardzo A I, bo to...
Wiesz co, ja, ja bym się nie, ja bym się nie spodziewał niczego lepszego, jakby taka epidemia wybuchła naprawdę i tak zombie robiły, naprawdę, to to jakieś...
No, bo... Bo tak w sumie to wtedy, kiedy ta gra powstawała, to A I w sumie też powstawało.
Znaczy, zależy, A I, program komputerowy ma już, już N P C-ów miałeś już wcześniej, tylko że zależy jaki ten. Niektórzy lepsze mają A I, niektóre gorsze. Tu jest takie A I odpowiednie, takie głupie.
Panie drogi, moja pałka się rozładowała.
To ją naładuj. No, da ci ład-, ładowarkę?
Biorę nogę od krzesła, y, od stołu, ale tam nieźle walczysz.
Ej, bo już mnie troszeczkę zaczęli tutaj, to towarzystwo zaczęło mnie denerwować. Trzeba im tutaj weź, ja mam staminę.
Nastawić im plecy trzeba, ale to tym, y, kluczem francuskim.
No. Czekaj, ja jej dupę zaraz nastawię, dobra.
A Michał, Michał, kluczem nastawnym, kluczem nastawnym, pamiętaj.
To i nastaw.
Albo francuskim.
A ja masz taki? A posiadasz taki?
Ja mam francuski, nastawnego nie mam niestety.
No to i tak możesz jej przykluczyć.
Ale żeby nie było, na obrazku wygląda jak francuski, a cię nastawny.
Dobra, powiem tak. Yy, spoczywa przy śmieciach tam, gdzie jej miejsce. O, mam nastawny klucz, poczekaj.
Tak, masz nastawny?
Dotknęła. No mam. Czekaj, czekaj. Deska podłogowa, dobra, to jej dupę nastawię.
Ciekawe, gdzie trzymała ten klucz nastawny.
Tak, kolejny, drugi klucz nastawny.
O, też mam klucz nastawny i klucz do rury jeszcze.
Teraz tak? Dobra, i teraz jeszcze czaszkę. Myślę, że już jest nastawiona.
Czekaj. Coś mnie bije, czemu mnie coś bije?
Nie wiem, co cię może bić.
Mi- Michale drogi, jakbyś mógł zrobić tak, żeby mnie nie biło.
Ała. E, mnie też coś bije, mam dziewięć zdrowia.
To się ulecz.
Już mi...
A, mam klucz do rur, taki zielony.
Ej, bo to idzie...
Zobacz, to jemu się robi tak.
Tak. Mięso, mięso uciekło z kebaby, kebabiarni.
Zobacz, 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 zobacz.
Z restauracji z kebabami mięso z rożna uciekło. Trzeba je z powrotem do pana Turka.
O, ty, ktoś się... Klient się nawinął na klucz na...
Ej, bo ona może, on nam może trochę lirów dać za to, jak mu damy tego jego mięsko.
A lirów mówisz? A co to są liry?
No lirów, no tu, turecka waluta, liry tureckie. Nie znasz takiej waluty?
A, nie wiem. Ja znam liry, lila, rira. Taki brainrot.
No to dobrze, że, no to fajnie, że znasz.
<laughs> No.
Tej, yy...
Wiesz, no na, nagrywa, nagrywało się.
Jeszcze ona...
Ja bym chciał zrobić taką broń, która jest z yy, jednego...
Ja bym chciał nie umrzeć, mam dwa zdrowia.
Czekaj, yy, z jednego z tych.
Weź, weź go, bo on do ciebie idzie, uważaj.
Kto do mnie idzie, co?
No ten kebabiar, mięso z rożna.
Dobra, chodź od kebaba. Chodź tu do ognia. Ogień zwalczać trzeba ogniem.
Ale, aha, No niby tak, ale wiesz.
A ja przez ten czas popatrzę, bo...
Nie. Tutaj. Dobra, jeszcze po nerach ci dam, bo widzę, że masz ochotę jeszcze wstać.
O nie, potrzebuję dwóch taśm i jednej puszki. Niestety tego nie mam. A szkoda. Gnoju! Ja cię nie chcę do ciebie przytulać. Ja ciepły nie jestem.
On po ciebie chce.
No gnoju, mam...
<laughs> No ciepły.
Mam trzy H P. Dobra, już mi się...
Jakiegoś ciepłego koleżkę z ten? O.
W klasie mam dwóch chyba.
Ja by... O!
Mam dwanaście H P, a ty ile?
Ja mam sześć, już trochę więcej. Może let's retreat a little.
Wiesz, tak przydałoby się o, ociupinkę, może się, nie wiem, yy, przeprowadzić gdzieś indziej, bo do ciebie idzie właśnie gorąca pani.
O, to lepiej, lepiej nie. Czekaj, wiesz co, chodź tutaj na daszek.
No właśnie, na, na, na daszku będzie bezpieczniej.
Tutaj obmyślimy. Tak, obmyślimy tutaj nasz plan.
Przydałoby się w końcu z tym, z tymi kolcami pogadać.
Ty właśnie, kurde, bo właśnie chciałem o tym powiedzieć, że troszkę...
No bo my tutaj już piętnaście minut walczymy, a nie robimy fabuły. <laughs> Tak, no.
<laughs> Dobra, będzie dłuższy odcinek raz, jak puścisz odcinek godzinny, nic się nie stanie.
Nie no, go, a cię godziny to on może być, ale ja wiesz, że ja z niego zrobię... Yy, czek.
Wiem, piętnaście minut.
Nie no, piętnaście to aż nie, bo ja jak usuwam tam, gdzie nikt z nas nie gada, bo tak robię, tak montuję filmy, że po,
Tak, widziałem, bo często cięcia są bardzo na twoich filmach.
że po prostu u, o, torebka, yy, że po prostu usuwam tam, gdzie nie gadamy.
No.
Yy, no to to jest takie mniej więcej dwadzieścia pięć procent filmu.
No.
No, czyli z godzinnego y, sześćdziesiąt, y, dwadzieścia procent sześćdziesięciu to ile?
dwadzieścia procent sześćdziesięciu? To masz dwanaście.
dwadzieścia pięć.
dwanaście. Jak dwadzieścia pięć? dwanaście!
Ale dwadzieścia pięć procent!
Masz dwadzieścia, a, dwadzieścia pięć procent sześćdziesięciu.
Mhm.
dwadzieścia pięć procent to jest y, piętnaście.
No to to jest jedna czwarta. No.
piętnaście.
Czyli, czyli czterdzieści pięć minut by zostało z filmu, gdy film był godzinny.
No.
To zróbmy taki film niegodzinny. <laughs> Zróbmy taki film, nie wiem, yy, czterdziestominutowy.
Nie godzin. To zrób... Dobra, może być. Niech, niech będzie.
trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści minut.
Będziesz miał, będziesz miał więcej do montowania.
Coś takiego. Wiem, więc pewnie filmu dzisiaj nie będzie.
Nie, no będzie. No to słuchaj, zmontujesz film ten z The Lasu, ten sobie zostawiasz na, na jutro, nie wiem, na sobótkę.
No, z The Lasu.
Na sobotni wieczór puści.
Na, na niedzielkę.
No albo niedzielkę, obojętnie.
W sensie no na, na sobotę, że będę w sobotę montował, bo w niedzielę to ja se jadę. Yy, do ojca jadę.
Gdzie se jedziesz te?
No, od dziesiątej dopiero o osiemnastej wracam, więc nie miałbym czasu na montowanie.
Ty, bo twoja teza zwalczania ogniem, ogniem jest chyba skuteczna, bo babka się wpieprzyła w ten, nas, ten samochód i se umarła.
A... Mówisz? Skuteczne? Okej. Gdzie ty jesteś? Dobra. Yy, dawaj, dawaj do tych, yy, do tego kolca, bolca, czy jak on tam ma.
Tu jest. Do kolca bolca.
Pogadamy se z nim.
Dobra, ja już jestem.
Ja trochę się...
Oczekuję na innych graczy.
Ja się, ja się trochę buguję, ale też już jestem. Cześć, Bolec.
Latarkę U V i tego pilota.
Konia też mogę?
Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo złap do pułapki i uruchom ją pilotem.
Jak będę potrzebował konia, mogę walić do ciebie?
Teoretycznie możesz.
Jasne? Jasne.
No bo potrzebuję konia na przykład załóżmy do transportu, tak?
Doskonale. A teraz do rzeczy.
No i to wtedy się tutaj aplikuje to, że mogę walić do niego?
Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Szlagmy. Jak się czuję? Żyję, ale muszę wrócić do wieży.
Nie wiem, teoretycznie możesz, ale...
Jade zwołuje wszystkich zwiadowców.
Ale nie możesz, no.
Ciebie też.
A jak to? Wytłumacz mi, dlaczego mogę, ale nie mogę.
Nie wiem, bo dostaliśmy flary. Pewnie dlatego. Czemu zaznaczyłeś na mapie y, bolca, kolca?
Eee, żeby było oznaczone.
A, okej.
Tak, co mamy teraz zrobić? Mamy teraz zamelduj grę. Zamelduj grę, musimy grę zamordować, dobra.
Grę, dobra.
Zamordować, zameldować, tfu.
Mam latarkę y, U V, V U i jeszcze inne takie.
Promieni U V.
Tak, mini U V. A o, skrzynka. Oczekiwanie na innych.
E, mógłbyś mi może...
Kawa.
Może zejdziesz tu na chwilkę?
Czemu ja...
Wow.
No, co tam? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś i po co tam, kolego?
Po pieniądze.
Właśnie straciłem czterdzieści pięć procent... Nie.
Filmu.
siedemdziesiąt pięć procent yy, baterii. Nie baterii, H P. Co ja bredzę.
Dobra, ja już sobie poradziłem, widzę.
Ja ich przelutuję.
Tak, przelutuj ich.
Żeby kasę mieć. Hmm. Czego drzesz ryja? Chodź. No.
Petardą!
Michał, bo ja tu dostaję. Czemu nagle...
Przypadkiem się uleczyłem właśnie apteczkę, straciłem całą.
O, no i dziękuję bardzo. Mam sto...
No proszę.
Mam sto procent.
No a ja mam zero apteczek.
Też mam zero. A, Michał, ta, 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 taka śmieszna sytuacja się zdarzyła. Yy, bo dużo lepiej jest, gdy używasz apteczki na kimś niż na sobie.
Jaka? Tak?
Tak, bo jak używasz na kimś, to przywraca mu sto procent od razu, a jak używasz na sobie, no to nie przywraca ci po pierwsze sto procent, a po drugie, yy, no jest to czas ograniczony i przez jakiś czas ci daje to H P.
No.
Nie wiem, czy zauważyłeś, że na trudnym i kosz-, koszmarze masz tą taką...
Chyba... A, na, na tak, na koszmarze, na koszmarze ci przez określony czas licz, leczę, tak natychmiastowo.
No. Tak, masz tą taką apteczkę i tam czas spada, który cię leczy i jeszcze nie leczy cię instant.
A, to przecież ja zapomniałem, że my na koszmarze gramy tak prosto i nam idzie.
Właśnie, jeszcze ani razu nie zginęliśmy.
Dopiero początek. Ale to, dobra, zaraz spokojnie. Tak już powiedziałeś, to zaraz to się stanie.
Ale pamiętaj, no my przecież przeszliśmy grę na koszmarze.
Nie ma sprawy. No dokładnie.
I prawie The Following.
Znaczy ja przeszedłem The Following na koszmarze.
A ja prawie. Ja miałem osiemdziesiąt procent The Following.
Mi się nie chciało grać, ja też tak miałem, że <clears throat> czasami mam okres na jedną grę, po prostu gram w nią, no i czasami mi się też znudzi ten okres za miesiąc, dwa, no i
Tu Crane.
No.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
przestaję grać. Zostawiam grę połowę przez ten, w połowie. Co ty robisz?
Nasłuchuję.
Nasłuchujesz. Swoje radyjko masz.
O, o, o.
Nasłuchiwać.
Odpowiadam na S M S-y od gry. O nie, spadłem.
Usuń, usuń S M S.
Usuń S M S.
<laughs> Dobra.
Eee, znajdź najwięcej łupów. Nie, nie chcemy chyba takiego.
No, czekaj, bo ja mam problemy z parkurem.
Parkinsonem my- myślałem, że powiesz, że mam, masz problemy.
Też mogę mieć.
Tak brzmiało to, jakbyś miał powiedzieć, że masz problemy z Parkinsonem.
Też może tak być. Dobra, co my mamy zrobić? Spotkać się yy, z Breckenem. Brackenem. Tym. Yy, w Lethal, Le, Lethal Company jest taki yy, ten potworek, któryś...
Śmiertelna kompania.
Tak, któryś... Gdzie ty jesteś? Tam jesteś.
Nie wiadomo.
Yy, który się nazywa Bracken.
Myślę, że to może o niego nie chodzić.
No i jest taki śmieszny, bo po pierwsze jest yy, taki no czarny.
No i już będziesz miał strajka na YouTubie za to.
Nie no czemu?
No bo...
Powiedziałem kolor.
No bo powiedziałeś, jaki jest. To już może być...
Dobrze, o, on nie jest.
Zgłoszę ci film.
On nie jest.
A jak zgłoszę ci ten film?
YouTube support, on nie jest.
A? A?
On nie jest. Powiedziałem tylko nazwę koloru.
Dobra. Nazwę koloru.
Tak, różowy, czerwony, szary, brązowy, no coś takiego.
Dobrze, rozumiem, rozumiem. I tak ci zgłoszę film.
No czemu?
<laughs>
No i on jest taki śmieszny, bo on do ciebie podchodzi od tyłu i ci łamie kark.
A, czyli jeden siedem trzy S C P.
Chyba tak. Nie pamiętam tych cyferek od S C P.
Ja nie pamiętam w ogóle S C P. S C P jest
Pierwsze chcę do kwatermistrza. O, ga gaza rura. Rura z gazem. Mogę cię... A nie, mam apteczkę. Skąd ja mam apteczkę?
Yy, może już zrobiłeś, albo wziąłeś od kwatermistrza.
A, no pewnie tak. Pewnie od kwatermistrza ją wziąłem. Mogę handlować ze skrzynką.
Dobra, czekaj, sprzedaj wszystkie kosztowności za dziewięćset osiemdziesiąt dolców, bolców.
Ja mogę za tysiąc pięćdziesiąt. To sprzedaję wszyściusieńkie za tysiąc pięćdziesiąt. I przydałoby mi się kupić takie coś, co nazywa się... Nie pamiętam co, bo nie pamiętam, co ja miałem kupić. Wiem, że chciałem zrobić patelnię z Left, z Left four Dead dwa.
Idziemy po Gnata. Idziemy po Gnata.
Poczekaj, czekaj, poczekaj, bo ja chcę zrobić patelnię z Left four Dead dwa.
Po co ci patelnia?
Potrzebuję puszki i jednej taśmy. Nie ma.
Taśmę mam.
Nie, niestety nie ma. Nie, nie oferuje mi.
No to cóż, będziesz miał poczekać.
No wiem. Też mi, też mi smutno.
Chyba Karmelko ciachacz. Co ja mogę tutaj zrobić jakiegoś ciekawego? Nic nie mogę zrobić ciekawego.
Co możesz zrobić ciekawego?
Czekaj, e...
Możesz postawić klocka na środku dywanu.
Dzięki za propozycję, ale chyba będę musiał zrezygnować, odmówić.
<laughs> Czemu?
Nie wiem, wiesz?
No ja też nie wiem. Nie wiem, ale wiem. Dobra, przez chwilę przeczytałem nazwę broni Złoty Idiota.
A jak jest oryginał? Naprawdę?
Nie, ale ja tak przeczytałem, ale ona jest Złoty Idol.
Tak, ale jak jest złoty idol, a ty przecież złoty idiota.
Tak. I tak myślę, co, co tu jest napisane?
Nieźle.
<laughs> Czy ja dobrze czytam? To chyba jednak źle czytam.
No, jak się okazało, że to jest złoty idol, to chyba dobrze. Znaczy źle czytasz.
Tak, dobrze czytam, wiem. Nie wiem, czy masz tego yy, D L C zainstalowane, gdzie możesz mieć bronię z Left four Dead dwa.
Mam, mam.
No to tam możesz sobie gnoma skraftować.
Wiem.
To jest...
Możesz też sobie kałacha, który fajny dźwięk. A nie, czekaj, to nieważne, to jest z drafta.
To jest nasz cel.
Ale tak, gnoma Chomskiego możesz sobie z, ten, stworzyć gnoma Chomskiego sobie.
Trzy miesiące. Kiedy zamierzasz puścić?
Takiego fajnego.
Tak, o, czekaj, bo dostałem dofinansowanie w postaci kabli i innych takich ze szkoły.
O, ja już wiem, jakie to dofinansowanie było. <laughs> Takie...
No nie, dalej mnie nie stać na patelnię.
Tutaj, czy ja mam jakąś puszkę? Może ja ci mogę puszkę ten.
Brakuje mi, na gnoma brakuje mi jednej taśmy i na patelnię też. Jest tu gdzieś taśma?
Eee, nie ma, nie dam ci, bo ja nie mam.
Nie dam, nawet gdybym miał, to bym ci nie dał.
Chciałbym właśnie tak powiedzieć, ale nie, no aż taki to nie będę.
<laughs>
Jakby to był wodnik, to wtedy może.
Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po
Bym mu nie dał, a tak to
A no.
Stracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Dobra, powiem mu, żeby to zrobił.
Się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
ma to sens.
Okej, wchodzimy.
No, wiem.
Bądź pewny siebie.
Dobra, bądź pewny siebie, czyli wychodzimy od razu przez drzwi.
Brecken? Lena?
Jestem pewny siebie.
Może ty do niego przemówisz?
Jestem groźny.
Jade, kto to jest?
Ja to wiem.
Kyle.
Twoja mama.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł.
To twoja mama.
<laughs>
Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Prawda.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Ja się na nic nie pisałem.
Ja też nie.
To tak
To Crane powiedział, nie my.
to Crane powiedział.
Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szyb.
To ten, dźwig powiedział.
Nie da się...
Tak, kran.
Crane da... Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
Kto by się kobiety słuchał?
A, szlak.
Lena, jakaś baba tam gada, jakieś pierdółki.
Może jeszcze jedna próba.
Helena, Helena.
Ta, okej, działasz.
Taka orężatka, no.
No, orężada Helena. Z świętym Mikołajem.
Mm.
Ruszaj, Crane.
Z czym? Co ty?
A nie, czekaj, to było Coca-Coli. Dobra, nieważne.
Pewnie.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Kieruj się na kocioł, zaraz
Reklamy mi się walą.
Reklamy mi się. Czekaj, a wodnik kiedy wodnik reklamy Coca-Coli?
Nie wiem.
Jest coś, o czym powinieneś wiedzieć.
Nie chcę o tym wiedzieć.
Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciał to przed innymi przyznać.
Nie ma Loraxa? To obejrzyj sobie taki film
Chyba nikt.
Co mogę dla ciebie zrobić?
fajny, Lorax.
Myślisz?
Jeśli Gazi mieszka... A, nie wspominajmy o śmierci, rozumie tego.
Noż, dobra.
Dobra, czyli idziemy Dzień Matki, idziemy zrobić Dzień y, Ojca?
Wspomnę. A ja wolę...
Chociaż to jest dosyć irytująca, irytująca misja, moim zdaniem, moim, moją opinią.
Ja wolę dzień wnuczka.
No, no nie wiem, Dzień Wujka.
I co teraz?
Nie wiem, czy mi gra nie skraszuje.
Czemu by ci miała gra skraszować?
Bo mi się sfrizowała.
O nie!
Ojoj, niedobrze.
O nie!
Eee, tak.
No nie mów, że ci się gra skraszowała. No.
Czekaj. No, nie, nie chcę tak... O, o!
I czy gra mu skraszowała, tego się dowiecie w następnym odcinku. Siema.